Panie burmistrzu, dokąd pan idzie?
Wiem, że macie tego dość. Czuję to samo. Polityka musi być inna. Chcę tej zmiany. Ewa Kopacz.
Koalicja Platformy Obywatelskiej i PSL-u rządzi w województwie warmińsko-mazurskim od 8 lat. Premier Kopacz apeluje o zmianę. Taką zmianą nie będzie starosta olsztyński Mirosław Pampuch, który wczoraj był jeszcze w Platformie Obywatelskiej, a dziś udaje niezależnego. Taką zmianą, o którą apeluje pani premier, mogą być tylko kandydaci Prawa i Sprawiedliwości. Zagłosujmy na nich.
Okręg numer 3. Sławomir Sadowski. Krzysztof Żochowski. Anna Wrońska. Katarzyna Hankus.